Witam Was w moim barze. Dziś kilka słów o najbardziej słonecznej kulturze barmańskiej, czyli o kulturze tiki. Kim był tiki? Według wierzeń Maorysów Tiki był pierwszym człowiekiem na ziemi. Ale jaki to ma związek z barmaństwem? Rzecz dzieje się w 1933 roku, kiedy awanturnik, podróżnik pod pseudonimem Donn Beach otwiera pierwszy swój bar w Hollywood. Bar ten inspirowany jest jego podróżami po basenie Oceanu Spokojnego, po wszystkich wyspach Polinezji, z których przywiózł bardzo wiele różnego rodzaju pamiątek, którymi udekorował ten bar. No i co? No i w pewnym sensie można by powiedzieć, że wprowadził tak szerzej rum na amerykański rynek. W momencie, kiedy rzeczywiście otworzył ten bar, okazało się, że wszystkim się to zaczęło podobać. Taki pewien luz, taka pewnego rodzaju maniana, takie troszeczkę wyłożenie się na cały świat, który jest dookoła. I niejaki Trader Vic podejrzał to i powiedział: hej, mi się to też podoba. I otworzył bardzo podobny bar kilka lat później. No i zaczęła się pewnego rodzaju konkurencja między tymi dwoma panami. Trader Vic stworzył Mai Taia, znowuż Donn Beach stworzył klasycznego zombiaka. I nie wiem, czy wiecie, ale w pierwszej recepturze zombie był pewien polski akcent. Mało kto o tym mówi, mało kto o tym wie, natomiast możecie przeczytać artykuł na naszej stronie, gdzie właśnie tłumaczymy, iż do pierwszej receptury zombie w miejsce overproof rumu, który wcześniej był, zamiast niego był używany absynt, na samym początku była używana paschalna śliwowica, którą ponoć dostał od rodziny Szwarców na dobrą drogę otwarcia swojego baru. W momencie, kiedy rozpoczęła się druga wojna światowa i Amerykanie przystąpili do drugiej wojny światowej, Don pływał na okręcie, niestety jego okręt został storpedowany i resztę wojny doczekał w centrum rekonwalescencji we Francji. I tam prawdopodobnie właśnie obmyślił pomysł, żeby w miejsce tej śliwowicy, która była ciężko dostępna w Stanach, używać absyntu. Pod jego nieobecność podobno barem zajmowała się żona. Jak wrócił, baru nie było. Była cała sieć barów. No i w ogóle zrobiła się niesamowita moda na tiki, ponieważ amerykańscy żołnierze, którzy walczyli na Pacyfiku i troszkę liznęli i łyknęli tych rumów i tej kultury, po powrocie do Stanów bardzo często i z chęcią W gronie swoich braci żołnierzy spędzali czas właśnie w takich barach. Było pięknie, no ale niestety. W końcu, proszę Państwa, nastąpiła kultura disco, bling bling, John Travolta i tiki z dnia na dzień się skończyło, mimo że w międzyczasie ponoć jakiś sitcom jeszcze serial nakręcili dla telewizji. Na szczęście teraz tiki wraca i tiki wraca bardzo poważnie. To już nie są tylko palmowe koszule, palemki wsadzone w drinki, czy w końcu słomiane kapelusze. To również jest cała kultura serwowania, przygotowywania drinków, no i oczywiście podawanie ich w takich przepięknych magach. Za chwilę pokażę Wam trzy moje ulubione koktajle z kultury tiki. Zapraszam do mojego baru. Kochani, tak jak wcześniej powiedziałem, kultura tiki to oczywiście kolorowe koszule, słomiane kapelusze, wszelkiego rodzaju palemki, no i w końcu bardzo unikalne naczynia do serwowania koktajli. Tą kolekcję możecie zobaczyć za mną. Pierwszy koktajl, który przygotuję dla Was, to jest koktajl pod nazwą Queen's Park Swizzle. Queen's Park Hotel otworzony 15 stycznia 1895 roku na Trinidadzie w Port of Spain i właśnie Queen's Park Swizzle był flagowym koktajlem dla tego hotelu. W ogóle cała kategoria Swizzle mocno łączy się z naszą kulturą tiki. O co chodzi w Swizzle? Swizzle to jest metoda przygotowania koktajlu przy pomocy takiego oto narzędzia. To narzędzie nazywa się Quarariba turbinata, albo inaczej montewka, a pochodzi właśnie z tego drzewa, którego nazwę przed chwilą wymieniłem. I był to tradycyjny sposób przygotowania koktajlu bezalkoholowego pod nazwą Swizzle. On się składał z wody, octu, imbiru, przypraw, melasy. Koktajl bezalkoholowy. Również używano tego narzędzia w kuchni. Przy koktajlach Swizzle chodzi o to, żeby włożyć to narzędzie do szklanki i dość mocno obracać w ten sposób. Ta metoda co spowoduje? No cóż, troszkę rozwodni, troszkę zbalansuje, na pewno wymiesza, a co najważniejsze, jest bardzo efektowna. Jeżeli nie macie takiego oryginalnego drewienka, możecie kupić, o, coś takiego na pewno znajdziecie w kuchni, brzydkie, o, coś takiego też możecie znaleźć, szczerbate, ale zawsze możecie zrobić to, kochani, łyżką. No dobrze. Queen's Park Swizzle będzie przygotowany bezpośrednio w szklance. Przede wszystkim jakieś 8 do 10 listków mięty. Ok, dobrze, starczy. Teraz wypadałoby tą miętę troszeczkę rozetrzeć, ale bez przesady, ja to zrobię tą częścią, tak żeby ona puściła swoje olejki. Następnie wlewam 80 ml rumu, oczywiście z Trinidadu, w tym wypadku Angostura.
No to są, kochani, naprawdę mocarze rumowe. Następnie 30 ml soku limonkowego. To w takiej pięknej karafce. 20 ml syropu cukrowego. Najlepszy jest syrop cukrowy z cukru muscovado. W tym wypadku jest to tak zwany rich, czyli dwie części cukru na jedną część wody. 20 ml. No i oczywiście nie może zabraknąć bittersa, jakieś dwa dasze angostury. Dodaję kruszonego lodu. W międzyczasie włożę moje narzędzie. No i teraz spróbujemy cudownej techniki, czyli delikatnie obracam w ten sposób również góra-dół, łącząc te wszystkie składniki. Powiem Wam, że powinno się to robić do momentu, aż oszroni nam się szklanka. No ta jest dość grubego szkła, w związku z czym musiałbym to robić dość długo. No damy temu jeszcze chwilę. Ok, starczy. Dopełniam kruszonym lodem. I do dekoracji, kochani, dam szczyt mięty. W tym wypadku szczyt włożyłem, o właśnie, w limonkę, to mi się tak będzie fajnie trzymać, troszeczkę go obudzę. I jeszcze dam na wierzch coś, co się nazywa pudrem smakowym, a mianowicie w momencie, kiedy zrobicie już zesty z wszystkich pomarańczy, te pomarańcze, czy też cytryny, grejpfruty, limonki, należy pokroić na małe plasterki i je wysuszyć. Na kaloryferze, w piecu, jak chcecie. Potem do blendera, do miksera z cukrem i będziecie mieli taki cytrusowy puder. Fajnie wygląda, do tego jest dobrym nośnikiem aromatów. Kochani, i mój Queen's Park Swizzle jest gotowy.
Kolejny koktajl pod piękną nazwą Aku Aku. Jest to koktajl, pod którym podpisał się wspomniany Trader Vic i będzie to koktajl mrożony i do tego potrzebować będę blendera. Do blendera wlewam 30 ml jasnego rumu, 20 ml soku limonkowego, 40 ml soku ananasowego. Następnie powinniśmy dodać 15 ml likieru brzoskwiniowego i 10 ml syropu cukrowego. Ale wiecie co? Ja uznałem, że możecie nie mieć likieru brzoskwiniowego, może jeszcze nie kupiliście syropu brzoskwiniowego, ale na pewno w sklepie znajdziecie brzoskwinie w puszce w zalewie. I zaeksperymentuję i wrzucę tą połówkę brzoskwini z syropem, z tą zalewą i zobaczymy, co wyjdzie. Jeżeli będzie za mało intensywny, dodamy więcej zalewy. No i w końcu około 10 listków mięty. Z koktajlami mrożonymi jest tak, że trzeba wyłapać ten balans między mocą, czyli tymi ciekłymi, a znowuż lodem, który doda gęstości, w związku z czym no, lepiej jest najpierw dodać lodu, a potem ewentualnie, jak nasz koktajl będzie za rzadki, tego lodu dodawać. No bo jak dacie za dużo lodu, no to trzeba będzie potem dodawać alkoholu. To może być dobra myśl. No dobrze, wrzucam kruszony lód najlepiej. Zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. Jeżeli po włączeniu usłyszycie, że jeszcze tam brzdąkają kostki lodu, to znaczy, że jeszcze troszkę trzeba powiercić. Pięknie. Sprawdźmy konsystencję. Wygląda na to, że konsystencja jest idealna. Mój piękny tiki mug. No, spróbujemy teraz to wszystko ładnie przelać.
O, przepięknie. Dekoracja również miętą. Tutaj dałem takiego spinacza, żeby trzymało mi tą miętę. Pięknie, może w to miejsce włożę. O. Proszę bardzo, i mój Aku Aku jest gotowy. Na koniec zostawiłem mój ulubiony koktajl tiki, czyli Corn and Oil. No i wcale tam kukurydzy nie będzie. Oryginalnie pochodzi z Barbadosu. Do mojego pucharka wlewam, powinno być 80 ml ciemnego rumu, ale ja dam 60 ml. Taka moja będzie wariacja. Następnie 3-4 dasze angostury. 3, 4. W ten sposób. 20 ml soku z limonki. I w końcu powinienem dać coś, co się nazywa falernum. 20 ml likieru falernum. Wygląda to w ten sposób. Nie jest to specjalnie dostępne u nas, ale na pewno dostępnym jest syrop falernum. Co mamy w falernum? Czy to jest syrop, czy to jest likier? W środku mamy migdały, goździki, imbir, wanilia i jeszcze wiele, wiele innych rzeczy. Skoro 20 likieru, niby powinienem dać 10 syropu, ale ja dam właśnie 20, bo ja lubię słodsze. I dodaję kruszonego lodu. Wszystko dokładnie mieszam. I na wierzch daję jeszcze czapę z mojego kruszonego lodu. Do dekoracji ćwiartka limonki, ale uznałem, że zrobię uszy temu mojemu ludowi. I mój corn jest gotowy. Teraz czas na oil, czyli 20 ml aromatycznego, ciemnego rumu, który będzie na wierzchu utrzymywał się właśnie jak taki olej, benzyna, petroleum.
Mój Corn'n'Oil jest gotowy, za chwilę będę go sączył i myślał o wakacjach. A gdzie wy byście pojechali na wakacje, jeżeli mielibyście możliwość pojechać gdziekolwiek na świecie? Napiszcie to w komentarzach do tego filmu. Próbujcie, kombinujcie, wymyślajcie, ale pamiętajcie, nie przesadzajcie.